Jeśli jesteś fanem motorsportu, to zapewne większą część swojego czasu spędziłeś na oglądaniu Formuły jeden. Nie ma w tym nic dziwnego. Bolidy F jeden to jedne z najbardziej imponujących maszyn na świecie. W połączeniu z legendarnymi torami, także ulicznymi, prezentuje się wyśmienicie i ma największą liczbę fanów na całym świecie. Nowe regulacje z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sprawiły, że zespoły są bliżej siebie i częściej się wyprzedzają, co sprawia, że wyścigi są mega ekscytujące. F jeden to nieustanny wyścig zbrojeń. Najtęższe umysły inżynierów prześcigają się w pomysłach, by jak najlepiej udoskonalić swoje bolidy. Ale co jakiś czas pojawiają się głosy, że ściganie w tej serii nie jest idealne, a same wyścigi to często wielokilometrowe procesje, a system D R S wygląda jak motyw z gry wideo, który pozwala kierowcy wykonać wyprzedzenie. Narzekania kibiców skupiają się także na coraz większej ilości torów ulicznych, a żeby pojechać osobiście na wyścig, trzeba wydać na to ogromną sumę pieniędzy. A co gdybym ci powiedział, że istnieją serie wyścigowe, które zawierają nierzadko także legendarne tory, świetne maszyny, ściganie wcale nie jest gorsze, a dostępność dla kibiców jest o wiele łatwiejsza i tańsza? Istnieje mnóstwo serii, w których występują samochody G T, począwszy od G T World Challenge Europe, G T World Challenge America, D T M, Super G T, British G T, australijska seria Supercars, twenty-four Hour Series, a także lokalne serie Carrera Cup, gdzie występują tylko samochody Porsche. Pojazdy G T są także częścią wielu serii wyścigowych, między innymi World Endurance Championship, gdzie występuje klasa L M G T trzy, w IMSA w klasach G T D i G T D Pro, a także European Le Mans Series oraz Asian Le Mans Series. Ciekawym aspektem takich wyścigów jest to, że w różnych kategoriach jeżdżą zawodowi kierowcy, ale w niektórych pojawiają się także nieprofesjonalni, czyli tak zwani gentleman driverzy. Inną rzeczą jest dzielenie pojazdu między kierowcami, nierzadko w sześcio-, ośmio-, dwunasto- czy dwudziestoczterogodzinnych wyścigach, co wymaga także pewnego kompromisu, jeśli chodzi o przystosowanie do pojazdu. A co z dostępnością dla kibiców? W większości przypadków możesz uzyskać dostęp do padoku oraz na trybunę na cały weekend taniej niż na przykład jednodniowy bilet załóżmy na F jeden. Jest to mega ciekawa alternatywa dla pasjonatów, którzy nie zawsze mogą sobie pozwolić na większe koszty. Przyjrzyjmy się kilku seriom, w których można zobaczyć samochody G T trzy. G T World Challenge to seria wyścigów istniejąca na całym świecie, która obejmuje zarówno rundy sprinterskie, jak i wytrzymałościowe. Kalendarz tej serii obejmuje tak legendarne wydarzenia jak między innymi dwudziestoczterogodzinny wyścig na Spa, a także tory takie jak Nürburgring czy Monza. Amerykańska odmiana G T World Challenge ściga się między innymi na Circuit of the Americas, Sebring czy Indianapolis Motor Speedway, więc na samych perełkach.
D T M to seria, która dla wielu kibiców dawno przestała być interesująca, przez co w zasadzie stała się niszową. W jej kalendarzu istnieje dużo torów rozmieszczonych w Niemczech, ale nie tylko, gdyż popularny Red Bull Ring czy Zandvoort, znane przede wszystkim z Formuły jeden, goszczą także niemiecką serię, a kierowców tam występujących można spotkać w innych seriach, między innymi w W E C. Porsche Carrera Cup to seria wyścigów jednej marki. Samochody te są specjalnie budowane przez Porsche do tych wyścigów, ale wizualnie i mechanicznie są bardzo podobne do samochodów, które można zobaczyć na drogach. Istnieje wiele lokalnych serii, na przykład Carrera Cup Germany, Italii czy Benelux, w której ścigał się w tym roku dwukrotny mistrz świata w W R C Kalle Rovanperä. Najwyższa seria Porsche Super Cup ściga się jako seria towarzysząca Formule jeden w niektórych rundach. twenty-four Hour Series jest ekstremalnie niszową serią, która transmitowana na YouTube nie osiąga oszałamiających wyników oglądalności, ale w kalendarzu ma znakomite tory i wydarzenia. Jedną z nich jest dwudziestoczterogodzinny wyścig na torze Dubai Autodrome, który jest jednym z najbardziej prestiżowych wydarzeń w motorsporcie. Australijska seria Supercars Championship jest serią, którą najtrudniej jest oglądać u nas w kraju, gdyż nie ma praktycznie żadnej transmisji. Jedyne, co nam pozostaje, to highlighty na oficjalnym kanale serii na YouTube i to w zasadzie tyle. A warto, gdyż ściganie jest fenomenalne. Świeżym mistrzem w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym został Will Brown, natomiast Red Bull Ampol Racing zdobył tytuł wśród zespołów. Co ciekawe, seria w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym przejdzie z klasycznego, punktowego systemu na podobny do tego, który znamy z NASCAR Cup Series, czyli fazy zasadniczej, a następnie fazy pucharowej, czyli play-off. Samochody rywalizujące w tych wszystkich seriach to pojazdy G T trzy, które mają swoje odzwierciedlenie w samochodach drogowych, ale są zbudowane zgodnie z przepisami F I A. Ważą mniej więcej między tysiąc dwieście a tysiąc trzysta kilogramów, a wytwarzają moc od około pięciuset do sześciuset koni mechanicznych. Pojazdy te są mocno modyfikowane, ale nie tak bardzo jak te ścigające się w starej klasie G T E, która pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku została wycofana na rzecz nowej klasy L M G T trzy. Czym jest klasa L M G T trzy? Cóż, nagrałem o tym kiedyś odcinek, do którego odsyłam, ale omówmy ją teraz w skrócie. Pojazdy rywalizujące w tej klasie w porównaniu do starej klasy G T E są nieco wolniejsze, ale za to tańsze dla producentów. Są dotknięte mniejszą ilością regulacji, ale za to są dotknięte systemem Balance of Performance. Samochody G T trzy są w większym stopniu odzwierciedleniem samochodów drogowych, ponieważ auta G T E można było dowolnie modyfikować, więc wersje wyścigowe znacząco różniły się od pojazdów drogowych. Jedną z ważniejszych różnic jest to, że samochody G T trzy posiadają A B S, którego brakowało w starej klasie. Kontrola trakcji była za to obecna w obu kategoriach.
Oto kilka różnic w stosunku do F jeden. Jeśli chodzi o pit stopy, w wielu seriach, między innymi G T World Challenge, można tankować paliwo i tylko kilku mechaników może przebywać w alei podczas boksu. Istnieje także minimalny czas postoju, więc jest dość dużo czasu na zmianę wszystkich opon oraz tankowanie. Jeśli chodzi o inne aspekty, to w Formule jeden jest mnóstwo osób, inżynierów, zajmujących się różnymi rzeczami, jak na przykład strategią, oponami czy analizą danych. W zespołach G T istnieje mniej takich ról i mniej personelu, więc różni inżynierowie mogą łączyć różne funkcje, ale zależy to tylko od wielkości i wydajności danego zespołu. Kwalifikacje w F jeden dzielą się na trzy różne sesje, gdzie po każdej najwolniejsi kierowcy odpadają, natomiast w większości wyścigów G T zależy od serii. Może być tak, że z najszybszych okrążeń kierowców jeżdżących w osobnej sesji wyciąga się średni czas, który daje konkretne miejsce na starcie do wyścigu. Natomiast zarządzanie opon jest tak samo kluczowe w obu seriach. Musisz upewnić się, że dobrze dogrzałeś opony na okrążeniu wyjazdowym, ale nie naciskać tak, żeby ich nie przegrzać, a w konsekwencji szybciej je zużyć. W przypadku załóżmy trzygodzinnego wyścigu w Endurance Cup lub godzinnego w Sprint Cup, strategia jest prosta. Limit zbiornika paliwa wystarcza na określony czas, na przykład na godzinę wyścigu, ale istnieje też minimalny i maksymalny czas, który kierowca może spędzić w samochodzie podczas swojego stintu, więc realistycznie nie ma zbyt wielu zmian w strategii, a zespoły mają ograniczone narzędzia, które mogą dowolnie dostosowywać, chyba że podczas wyścigu pójdzie coś nie tak. Strategia może komplikować się podczas dłuższych ośmio-, dwunasto- czy dwudziestoczterogodzinnych wyścigów, ale wtedy zespoły mają więcej swobody w planowaniu pit stopów, zmian kierowców czy tankowania pojazdów. Wyścigi G T są ekscytujące z jeszcze jednego powodu. Niezależnie gdzie spojrzysz, na to, że zawsze będzie walka. I to nie tylko o generalne zwycięstwo, ale także w różnych kategoriach, a wszystko odbywa się w tym samym czasie podczas jednego wyścigu. Różnorodność pojazdów jest także oszałamiająca. Możesz mieć Porsche z silnikiem z tyłu, Mercedesa z silnikiem umieszczonym centralnie lub B M W z silnikiem z przodu. Same silniki też są różne, bo każdy producent ma coś innego. Na ten przykład Ferrari może mieć V sześć, a Mercedes A M G sześć przecinek trzy litrową V osiem. Sami zdecydujcie, czy warto wejść w świat wyścigów G T. Jest on tak obszerny, że ciężko go opisać w jednym krótkim filmie. Tradycyjnie proszę Was o komentarz i łapkę w górę, gdyż dzięki temu moje filmy są pokazywane szerszej widowni. Z góry dzięki i do następnego.